Ała, moja głowa. O, chłopiec, jaki uroczy. Nazwę cię może Spirit. O, uroczy. Trzeba cię przedstawić stadzie. Stado to jest Spirit. Przepiękny. Będzie jak dorośnie, zostanie przywódcą tego stada. To super. O, widzisz to, co ja, piorun? Dzikie stado. Trzeba, może złapiemy tego małego źrebaka. Uwaga, człowiek, gdzie? Szybko uciekamy! O, czekaj. Cześć, nie bój się mnie. Uciekaj, Spirit! Ale mamo! Uciekaj! Spokojnie. O nie, jestem sam i co teraz? O nie, muszę się schować. Na pewno gdzieś tu jest. Tu jesteś. Nie bój się. Puść! Chodź tutaj. No. Źrebak zapiął. Nie bój się, mały. To pan powiedział? Tak. Jestem piorun. A ty? Spirit. Nie bój się. Trafisz do stajni. Ale jak to do mojej mamy? Raczej już tam nie trafisz. Nie mam wyjścia. 5 lat później. Cześć, Spirit. Cześć. Podobno jedziemy do jakiejś stajni Dzika Dolina. Taka nazwa jest. Dzika Dolina, nie słyszałam o takiej stajni. Ja też. Będziemy zaraz jechali. To co, szykujemy się? Tak, ja już będę szedł. Okej. Całkiem fajna ta stajnia. O, jaka ładna klacz. Cześć. O, cześć. Jestem Roza, ty? Spirit. Cześć. Mam cię oprowadzić? Nie, sam się oprowadziłem. Serio? Tak. O, to przynajmniej fajnie. A może taka piękna pani chciałaby się zaprosić na randkę?
O, no cóż. No, zgadzam się. Okej, to widzimy się wieczorem. Okej. Przyszłaś. Tak. <laughs> Słyszałem, że jesteś z dzikiego stada, tak jak ja. Naprawdę ty też jesteś? Mhm. O, to nie wiedziałam. Mhm. Może zostaniemy razem, co ty na to? Ach, tak. Mam nadzieję, że się zgodzi. Roza? Tak? Co ty na to, żebyśmy uciekli ze stajni? Ale ja tu mam przyjaciół. Co, ty nigdy nie byłaś dawno na wolności? No w sumie to nie. No dobrze, zgadzam się. To chodźmy. Od razu ucieknijmy. Okej. Au. Roza, co się dzieje? Zapomniałam ci powiedzieć, że... Uff, jestem w ciąży. Naprawdę? Tak. O, już 11 miesięcy minęło. Uff, uff. No widocznie tak. Ach, ała. To jest ona. Ona? Tak. Taka słodka, podobna do ciebie. Do ciebie też. Chyba mam już dla niej imię. Jakie? Salsa? Niech będzie piękna. Przeurocza. Tak. Spirit, wróćmy do stajni, jest tak zimno. Tato, głodna jestem. Ech, ale przecież wiem, że nie lubisz ludzi, ale proszę. Widzisz, jak Salsa jest cała zimna? Proszę, wróćmy. Tam przynajmniej będzie nam ciepło. No dobrze. Widzisz już stajnię? Tak, ale nie chcę tam iść. Nie bój się, wszystko będzie dobrze. Od razu ciepło. Tak. Miałaś dobry pomysł, Roza, żeby tu wrócić. Mhm. Ale ciepło, najadłam się. Tak. Ach.